Dobry wieczór, dzień dobry właściwie, albo dla, dla innych może być witajcie. Niech będzie tak, jak będzie. Natomiast wiecie co, strasznie brzydko światło mi się odbija. Ja spróbuję to zmienić. O, przesunę to i sobie coś tutaj pozmieniamy w naszych ustawieniach, żeby było lepiej. Zaraz zobaczę. O, i teraz nie, dalej mi się odbija to światło. Trudno, dobrze, poprawię się na następny raz, już tak się nie będzie odbijało. Nie będzie, może, może to z tej lampy? Nie wiem. Ale przynajmniej widać, że wszystko jest na żywca. A może to stamtąd się odbija? O, słuchajcie. No niestety, muszę jeszcze popracować nad tymi lampami. Bardzo was przepraszam, ale najważniejsze, że, z, że jesteśmy na żywo. Przede wszystkim, że wreszcie jesteśmy razem, ponieważ przez dłuższy czas mnie tutaj nie, nie było, były bardzo poważne problemy, przeszkody, ale one szczęśliwie ustąpiły i możemy się znowu spotykać o tej dwudziestej piętnaście i rozmawiać sobie o muzyce. A, może zmienię sobie logo z, na przykład z, z Pop Killer T V. Tutaj słuchajcie, mamy Pop Killer T V. Na przykład zmienimy sobie na Hirek Wrona, a Pop Killer T V wyłączymy, tak? Tak, to możemy wyłączyć. Tak mi się wydaje przynajmniej, że możemy wyłączyć, a to włączyć.
O, tak sobie zróbmy. Ale teraz nam się chyba nakładają te logo, logosy. Słuchajcie, to jest właśnie przykład tego, że jak się człowiek nie za bardzo orientuje w pewnych sprawach, to cały czas się uczy. I to jest, słuchajcie, fajne, że może, absolutnie może się tego nauczyć, bo tutaj sobie weźmiemy o na przykład to, remove from stream, add to stream. To nie to miało być remove. Przy okazji się uczy. <laughs> Słuchajcie, takiego czadu to jeszcze nie było. Ale dobrze, zostawmy to już, niech będzie Popular T V. W końcu firma, dla której pracuję, jest fajnie. Dzisiaj chciałem wam opowiedzieć, cześć Michał, o cześć Wojtek, chciałem wam opowiedzieć o człowieku, który odszedł od nas jedenaście lat temu. Miał pseudonim artystyczny Guru i wpisał się bardzo poważnie w historię popkultury amerykańskiej, ale wydaje mi się również, że w popkulturę całej subkultury. Nie usuwaj sam siebie. No dobrze, nie będę, Michał, już usuwał sam siebie, dobrze, już jest wszystko okej. Popracuję nad tym kadrem, obiecuję. I pierwsza, najstarsza rzecz, jaką mam z, z jego podobizną, to jest ta płyta Gang Starra, ale ci, którzy znają dobrze Gang Starra, wiedzą, że tam były różne zawirowania na początku pod tą nazwą. Póki co w latach osiemdziesiątych funkcjonował troszkę inny skład osobowy, dopiero później Guru połączył siły z D J-em Premierem, teksańskim D J-em znakomitym, przenieśli się do Brooklynu i tam tworzyli swoje najlepsze rzeczy. Co jest ważne w historii Guru? Przypomnę, dzisiaj jedenasta rocznica śmierci. A jutro w mojej audycji, która zatytułowana jest Jazz Flow o dwunastej na antenie Radia Jazz Kultura, będzie dużo nagrań właśnie Guru, Gang Starra i artystów związanych z tą sceną, czyli z hip-hop jazzem. Co jest takiego ważne w ogóle w tym zjawisku? Ważne jest to, że przez sample wiele osób poznało w ogóle jazz, poznało brzmienia, które było do tej pory dla nich obce. Michał Urbaniak powiedział kiedyś, że jazz to hip-hop, hip-hop to jazz. Nie wiem, czy tak jest, nie jestem to, o tym przekonany, natomiast jazz na pewno ma bardzo wiele elementów z kultury hip-hop, współczesny jazz i odwrotnie kultura hip-hop bierze bardzo dużo elementów z jazzu. Kiedy patrzy się i słucha się przede wszystkim tych wszystkich płyt, ja tutaj szybko pokażę, to jest Gang Starr, o tak, może będę pokazywał, będzie łatwiej, tak, czy nie bardzo? O, jakoś tak, blikują chyba.
Tak, tak, chociaż tak będzie lepiej. O, tak niech będzie. To jest taki Gang Starr, czy też tutaj jest płyta Guru, tutaj jest Guru Jazzmatazz, tutaj ponownie Guru Jazzmatazz i jeszcze raz Guru Jazzmatazz i Guru Jazzmatazz. Tutaj jest cała se- seria singli Guru Jazzmatazz, proszę bardzo. Tutaj są kolejne rzeczy, Guru Jazzmatazz, dalej Guru Solówka i jeszcze taka petarda Gang Starra również, ale również Guru Jazzmatazz, proszę bardzo, to wszystko. To są kompakciki. Natomiast są jeszcze winyle, których też się uzbierało trochę. I tutaj na tych wszystkich winylach jest gdzieś Guru. No proszę bardzo, sobie możemy wylosować, żeby tutaj jest Guru Jazzmatazz. Tutaj o, jest Gang Starr. Tutaj jest yy, od Winyle Volta. To jest z jego z takiej kolekcji. Kiedyś sobie kupiłem Gang Starra dawno, dawno temu. E, tutaj powiedzmy, że mamy jeszcze o taką płytę sobie wyciągnijmy, to już pokazywałem. Jest Guru Jazzmatazz, proszę bardzo. Przy okazji ważna rzecz. Otóż dzisiaj napisałem gdzieś tam w mediach społecznościowych, że jest rocznica śmierci Guru, który wchodził w skład Gang Starra i Jazzmatazz. No i oczywiście odezwały się głosy, że Jazzmatazz to nie był żaden zespół. Nie był to zespół sformalizowany, ale była to nazwa projektu. Skoro na wszystkich płytach jest napisane Guru Jazzmatazz, ewentualnie ta nazwa Jazzmatazz się pojawia, rozumiem, że to jest rodzaj przekazu, rodzaj projektu, w którym uczestniczy Guru oraz zaproszeni przez niego muzycy. Zatem, jeżeli piszę, że był członkiem projektu Jazzmatazz oraz zespołu Guru, nie uważam, że nie piszę niczego złego. To tak kwestii wyjaśnienia, żebyśmy to mieli z głowy, chociaż być może macie inne zdanie na ten temat, to możecie sobie podyskutować i komentować. Wracając do Guru, co takiego jest jeszcze ważnego w jego twórczości, w ogóle w jego postawie? Tak jak wspomniałem, bardzo przybliżył jazz do świata hip-hopu. Pokazał, że jest bardzo wiele elementów, które są wspólne dla tych dwóch wielkich gatunków muzycznych i tak dla tych dwóch wielkich kultur. To po pierwsze. Po drugie, pokazał też, że kultura hip-hop jest dla osób wykształconych, dla osób, które pochodzą z dobrych rodzin. Przypomnę, że jego mama była bibliotekarką, podobnie zresztą jak moja świętej pamięci mama. Tata był sędzią jego i z, pochodził z dobrej, naprawdę z dobrej rodziny. Skończył w studia, następnie jeszcze studiował na kierunku podyplomowym, zatem bardzo gruntownie wykształcony człowiek. I to zresztą było słychać w jego tekstach. To wszystko było inteligentne, to wszystko było, miało swoje, swoją klasę i przede wszystkim przekaz. To było najważniejsze. Ja śmiałem się jeszcze kiedyś, jak zacząłem sobie tłumaczyć teksty Gangstara jeszcze, że tam trudno znaleźć jakieś, jakieś frazy o gołych, inaczej gołych panienkach i wielkich pupach. O. Tam jest, są teksty społeczne, są o tym, co się dzieje w Nowym Jorku i nie tylko. Guru lubił takie historie opowiadać. Nawet jeśli dzisiaj do pewnej części jego twórczości podchodzimy z pewną krytyką i z dystansem, to jednak wydaje mi się, że to, co Guru stworzył, to, co napisał, ale przede wszystkim, co towarzyszyło jego życiu, czyli i jazz z jednej strony, z drugiej strony cała kultura hip-hop, to było coś, co uczyniło go w moich oczach przynajmniej bardzo wyjątkową postacią. I powiem wam szczerze, że jest to chyba najbliższa ze wszystkich mi postaci w całej kulturze hip-hop. Bo jak się spojrzy, ja dzisiaj specjalnie ująłem troszkę e, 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 <laughs> Sebastian, ledwo weszłem i gołe panienki. Sebastian, tak się naprawdę nie, nie, nie przyzwyczajaj do tego. Specjalnie dzisiaj zmieniłem nieco kadr, żeby wam pokazać trochę mojego świata, w którym żyję. To jest zupełnie nowa półka na płyty kompaktowe, ale gdybyście tutaj weszli i zobaczyli, to z tej strony tutaj jest tylko i wyłącznie sam jazz od góry do dołu, natomiast po tej stronie, czyli taki sam drugi segment, jest sam soul i funk. To są rzeczy, które są mi potrzebne do pracy i z których korzystam. Tutaj są książki, przede wszystkim muzyczne, czyli świat, który również był bliski Guru. Tu jest jeszcze, nie widać tego, jakiś tam sprzęt D J-ski. Zaraz jak skończę tylko podcast, będę nagrywał audycję właśnie tę, o, którą, o której wam wspominałem, dla radia jazzkultura kropka p l. Zachęcam was, wpadnijcie, posłuchajcie, bo w-, wydaje mi się, że jest kilkanaście fajnych audycji na antenie tego radia. Są bardzo ciekawi autorzy, tacy autorzy, którzy do tej pory nie byli eksploatowani na antenach radiowych i trochę inaczej do tego wszystkiego podchodzą, więc warto takich ludzi posłuchać. I tutaj nikt nie chce z nikim rywalizować na słuchalność, na jakieś ego, ambicje. Po prostu przychodzą ludzie do radia w Krakowie i robią swoje, czyli robią program radiowy. Jestem bodajże jedynym nie tubylcem, który z, jest na antenie, chociaż mogę się mylić, muszę Maćka Tryfonidisa o to zapytać, który jest szefem tego radia. Zatem wpadnijcie, posłuchajcie. Wracając jeszcze do Guru, to kiedy słucha się jego twórczości, to właściwie zobaczcie, wystarczy wziąć pierwszą lepszą płytę z serii Guru JAZZMATAZZ. Tu akurat się na single wbiłem. To jest Gangstar, Gangstar, Gangstar. To jest ta jego solówka. Tak. A, to jest jeszcze z taki solowy, z solowego albumu rzecz, która niestety nie została najlepiej oceniona. Chyba dwa tysiące pierwszy rok, z tego co pamiętam. Tutaj są, zaraz, gdzie są te płyty jego? A, są, dobrze. Jeżeli weźmiemy sobie te płyty, to tak, na przykład trójka, która nie została wcale dobrze oceniona, dla mnie jest wyśmienitą płytą z wieloma cudownymi artystami. Na pierwszej jest Carleen Anderson, jest Roy Ayers, Donald Byrd, N'Dea Davenport, Ron, Ron Jordan, Courtney Pine, Lonnie Liston Smith czy M C Solaar. Później jest na drugiej na przykład Meshell Ndegeocello, Ramsey Lewis, Chaka Khan, Jamiroquai, Patra, znowu Ronnie Jordan, znowu Ron, Donald Byrd, jest Freddie Hubbard, Ini Kamoze, Kenny Garrett, naprawdę wielu wspaniałych artystów, którzy tutaj się pojawili. Zatem warto po te płyty sięgnąć. A, jest jeszcze ta czwarta, gdzie jest, którą wyprodukował już Solar, nie M C Solaar, tylko Solar, który był w ostatnich chwilach z Guru i trochę tam namieszał takim listem niby pożegnalnym od Guru. Podobno Guru na chwilę odzyskał przytomność i ten list napisał. On nie był zbyt przychylny dla osób, które go otaczały. Zakwestionowano prawdziwość tego listu, mówiono, że napisał go Solar po to, żeby zgarnąć hajs Guru. Ale czy tak było, tego nie wiem. W każdym razie Solar nie jest pozytywną postacią w tym całym projekcie, aczkolwiek płyta, którą tutaj wyprodukował, jest naprawdę bardzo w porządku. Mówię o tym albumie. I tutaj mamy między innymi Slum Village, Commona, e, dalej z Damiana Marleya, e, Vivian Green, e, Rahima Divona, e, dalej Roniego Lowesa, e, Dionne Farris, która śpiewała między innymi z Arrested Development. Notabene jej chłopakiem przez jakiś czas e, był taki, jakby to powiedzieć, no bardzo znany prezes, eksprezes już piłkarski, mianowicie z A nie mogę, zresztą nie, nie będę wam mówił, bo w każdym razie Polak był jej przez chwilę jej chłopakiem. Jest tutaj na tej płycie jeszcze Omar, Blackalicious, Caron Wheeler, David Sanborn, także naprawdę skład w porządku i produkcja jest super Solara, natomiast no później te wszystkie historie tam z, z Guru i, z, i, i ze śmiercią Guru, w ogóle takie niewyjaśnione sytuacje jakoś tak nie wzbudzają sympatii. Chciałem wam taką zabawę trochę podać, żebyście troszeczkę się uaktywnili, jeśli oczywiście macie na to ochotę, bo jeżeli nie, no to, to, to absolutnie do niczego was nie będę namawiał. Mianowicie, żeby sięgnąć po sample, które są w utworach Gang Starra i Jazzmatazz. I z, można sobie to znaleźć w internecie. Ja wam będę wymieniał tylko wykonawców, którzy są gdzieś tam pojawiają się w nagraniach Gang Starra i solowych Guru. Zatem na przykład jest samplowany Grandmaster Flash and Furious Five, jest na przykład samplowany Ahmad Jamal, Kool and the Gang, Billy Stewart, Bowling Jack, Fred Wesley i Horny Horns. Fred Wesley to jest gracz, z, czyli zawodnik wielkiego teamu Jamesa Browna. Dalej jest Melvis Bliss, dalej z, z rzeczy nie hip-hopowych tylko Billy Paul na przykład. Kogo tutaj następnego weźmiemy? Tutaj sobie gdzieś tam wynalazłem to. Jak chcecie, możecie wpisywać, proszę bardzo jeszcze. Kto tam jest? O, jest The Manhattans, Fleetwood Mac, Charles Mingus, genialny kontrabasista, dalej Johnny Hammond, Charlie Parker, który gra z Milesem Davisem, jest taki utwór A Night in Tunisia. I z, oni właśnie wysamplowali ten, ten utwór. <laughs> Musi być oczywiście samplowany James Brown, jakżeby inaczej. Musi być samplowany Joe Tex, który bardzo często samplowany i tak naprawdę jest bardzo niedocenionym u nas wokalistą. Dalej Weather Report jest samplowany, Quincy Jones, Flying Orchestra, a dalej School Snaps, fantastyczna załoga e, funkowa, e, dalej Melvis Bliss, e, B-Side, e, kolej Marlene Shaw, e, dalej <laughs> L L Cool J'a nawet samplowali, Roberta Flack, Toni Braxton, Robert Cobert Orchestra, Barbara Louise, Orson Welles, kto tutaj jeszcze z, będzie? No w każdym razie tych sampli jest cała masa. No hop, hop, hop.
Hop, hop, hop. O, udało się jeszcze coś znaleźć. Delfonics, Ohio Players, Thelonious Monk, Kool and the Gang ponownie, Louis Armstrong, e, Maceo and the Max, e, Lattimore, Meters, Marvin Gaye, Curtis Mayfield, Elmer Bernstein, e, War, Cesar Frazier. No naprawdę, słuchajcie, tak jak się czyta w ogóle listę sampli, które wykorzystali Gang Starr i Guru, to jest coś niebywałego. Poleć mi, Hirku, muzykę Jazzmatazz po swoim wywiadzie z... Wiesz co, ja będę miał, nagram audycję, gdzie będą takie moje ulubione utwory z Jazzmatazz, ale jeśli mógłbym zasugerować, to zacząłbym od początku, czyli od pierwszej płyty, później sięgnąłbym po drugą, trzecią, czwartą i tak dalej. To jest najlepsza kolejność. One się po prostu tak jakoś fajnie poukładały, że po prostu tak się ich powinno słuchać i, i w takiej kolejności są najlepsze. Takie jest moje zdanie. Quincy Jones, Watch What You Say. Tak jest, oczywiście, Michał, że tam jest Quincy Jones. Jak macie jeszcze ochotę wymienić się jakimiś informacjami na temat sampli, to, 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 to bardzo chętnie, bardzo proszę. Natomiast też przygotuję taką specjalną playlistę Guru Jazzmatazz na Spotify i ją wrzucę. Tam będą też utwory Gang Starra, bo to wszystko razem się jakoś tak fajnie łączy i, i tego się po prostu super słucha. Jeśli macie jakieś jeszcze informacje, które mogli, którymi moglibyście uzupełnić na przykład, to bardzo chętnie proszę. Nie, nie podaję jakichś tam oczywistych faktów z biografii, z dyskografii, no bo to wszystko w internecie można przeczytać. Natomiast zapewniam was, że tak, po tym podcaście powstanie playlista i wrzucę ją bardzo szybko na Spotify, na mój kanał, który nazywa się hashtag Hirek Wrona Radio, że jutro o dwunastej będzie moja audycja na antenie Jazz Kultura Radio, jazzkultura kropka p l i tam będą i pojawi się Guru, Jazzmatazz, Gang Starr i wielu innych graczy i bardzo dużo oryginalnych utworów, również jazzowych, czy też utworów wykonawców, którzy byli samplowani przez Guru i w ogóle przez duet Gang Starr. Także bardzo dużo jazzu. Natomiast od razu mówię, że w środę będzie poświęcony, poświęcona moja audycja o dwudziestej na antenie radia jazzkultura kropka p l na, w, w całości Prince'owi, ponieważ jest piąta rocznica jego śmierci i będzie bardzo krótki podcast którym, podczas którego chciałbym się z wami porozmawiać na temat Prince'a i rozpoczniemy go troszkę wcześniej, bo o dziewiętnastej trzydzieści, a później przejdziemy do audycji, jeśli ktoś będzie miał oczywiście ochotę. Także taki jest gry plan na, w, na środę, a na jutro zaraz wam powiem, co się będzie działo, bo jutro też planowałem jakiś, jakąś aktywność dla was. Mm, tylko muszę sobie znaleźć te moje zapiski, o których wspominałem. Tak, dzisiaj jest dziewiętnasty, jutro jest dwudziestego kwietnia, tak? Tutaj mam zapisane, zaraz wam powiem. Hmm. Coś sobie zapisywałem i, i po prostu nie pamiętam w tej chwili, co to było. W każdym razie bądźcie jutro o dwudziestej piętnaście, będziemy sobie znowu rozmawiali o muzyce. Pytanie moje do was. Czy macie jakieś pytania do mnie? Bo ja wam trochę haseł porzucałem, opowiedziałem wam trochę o tam o guru, o, o, pokazałem płyty. E, teraz trzeba usiąść po prostu i słuchać tych płyt. A, Sebastian napisał, że moje playlisty są super. Dzięki, Seba, ale z, o, drugi Sebastian się pojawił. Hejka, Sebastian. E, dzięki za to, że, że podobają ci się moje playlisty. Natomiast no, tych playlist będzie jeszcze więcej i, i będziemy sobie tam, z, chyba że macie jakieś w ogóle pomysły na playlisty, to bardzo chętnie, bardzo chętnie z, przyłożę się i je zrobię. To nie jest żaden problem dla mnie. No dobrze, to skoro już nie macie żadnych pytań, to ja wam bardzo dziękuję i zapraszam jutro, jak zwykle o tej samej porze, w środę wcześniej na dziewiętnastą trzydzieści, ale jeszcze będę wysyłał przypominajki. I jutro oraz pojutrze do radia Jazz Kultura. Jutro w samo południe na audycję, w której będzie między innymi JAZZMATAZZ. A, czy słuchałem dzisiaj przy święcie L A Woman? Tak, słuchałem dzisiaj L A Woman i to jedna z moich ukochanych płyt Doorsów, także nie mogłem sobie tego odmówić, żeby, żeby tej płyty nie posłuchać. Jutro dwudziesta czwarta dwadzieścia świętujesz. No, a zaraz, co jest jutro czwartej dwadzieścia? Coś, coś przegapiłem. Sebastian, czegoś nie wiem.
Zaraz muszę zobaczyć tutaj, co się, co się wydarzyło. A, już wiem, już wiem, co jest, o, o, tak, o czwartej dwadzieścia. Oczywiście świętuje Sebastian, tak jest. Już wiem, słuchajcie, nie mogę wam o tym powiedzieć. Albo dobra, powiem wam, jak już kurde Sebastian rzucił, to otóż w siedemdziesiątym pierwszym roku pięciu kumpli ze szkoły średniej w Kalifornii, miejscowość od Rafała, San Rafael się nazywa, wymyśliło sobie, że to będzie dzień palenia trawki. I wymyślili termin czwarta dwadzieścia na, jako określenie palenia trawki. I z, w dwudziestego kwietnia stał się od tej pory takim światowym dniem palenia trawki, podobnie jak u nas szesnasta dwadzieścia. I z, bostońska na przykład piosenka Smokin', Smokin' trwa cztery minuty dwadzieścia sekund. Jeżeli pomnożymy e, tytuły numerów w Rainy Day Woman e, Boba Dylana, otrzymamy czterysta dwadzieścia. Także to cztery dwadzieścia jest naprawdę bardzo eksponowane i wielokrotnie było tam gdzieś w tym, w, w popkulturze doceniane. Właściwie to powinniśmy o tym dzisiaj powiedzieć, że co się wydarzyło, ale chyba w takim jeszcze był, był, była taka historia związana ze Snoop Doggiem, który w, skończył swoją trasę koncertową dwudziestego kwietnia dwutysięcznego roku. I to była z, ta, taka, w ogóle trasa się nazywała Up in Smoke chyba. Jeżeli, jeżeli się mylę, to poprawcie. I w, to było takie bardzo charakterystyczne. Nawet Willie Nelson chyba nagrał taką piosenkę, coś o paleniu trawki. Ja oczywiście was do niczego nie namawiam, jakżeżby inaczej, nie wolno, słuchajcie, mamy pandemię i w ogóle trawa w Polsce jest zakazana, jest nielegalna i w, w ogóle niczego tego wam nie mówiłem, po prostu tylko omówiłem pewien case z historii popkultury. Dzięki, Sebastian, że przypomniałeś. Wszystkiego najlepszego, trzymajcie się, hej.